No i oto co nam się udało znaleźć w skarbach z piwnicy. To są jakieś zabawki dla dzieci. W sensie właśnie dzieci się takimi rzeczami bawiły. Zabawki kiedyś były fajne i uczyły różnych rzeczy. Tutaj dzieciaki się uczyły skręcać jakieś śrubki, uczyć tych mechanizmów, jak śruba trzyma, jak się kręci, co dalej i tak dalej. No, ja sobie to na razie zostawię. Jakbym potrzebował jakąś lichą konstrukcję metalową skręcić, to będzie. Jak mi się nie przyda przez dłuższy czas, to pewnie gdzieś to zutylizuję. Na razie jest. Fajna rzecz. To znaczy fajna rzecz dla dzieci właśnie. Kiedyś to były zabawki, a teraz się świecą, mrugają, drą ryja. <laughs> Kiedyś to było. <laughs> Dobra, tu najdziwniejsza wtyczka na świecie. A to jest raczej wtyczka przerobiona na kontakt. Nie wiem, do czego mam to wykorzystać, ale na razie jest. Parę wiertełek. Fajnie. Jakieś zawiasiki. Też fajnie. Mega dziwne klucze. Jakieś... To znaczy, no to są chyba takie standardowe jakieś spółdzielniane klucze. Do jakiejś wody, gazu, nie wiem, czegoś takiego. Prądu, wtyczka ukręcona, nie wiem, może się przyda. Obstawiam, że to jest cyna <laughs> do lutowania. Może kiedyś sobie kupię lutownicę, to się przyda. Będzie jak znalazł. Solidny kawał przecinaka. Dłuta, nie wiem, ale to już jest taka konkretna rzecz. Tutaj dobry młotek i można czaskać fajne rzeczy. Dwa dzwonki do roweru. Stary zameczek. Jakieś kostki elektryczne. Na elektryce to już totalnie się nie znam, także nie wiem, do czego to wykorzystać, ale zobaczymy. Jak mi ktoś kiedyś powie, weź kostkę, to będę miał. Przejściówka do pompki, do samochodowej, też fajna rzecz. Jakieś gwoździki. O, i stary klucz. Stary klucz. Made in Poland. Derby. Derby Made in Poland. Słuchajcie, jak znajdujecie takie stare klucze, to one są podobno dużo fajniejsze niż te nowe. Podobno te nowe są z jakiejś chujowej stali wykonywane, a te stare to jest podobno luksus, że na złomie nawet zbierają ludzie właśnie takie stare klucze, wyszukują i są dużo droższe, dużo fajniej się sprawdzają w takich pracach, także jak macie jakąś taką starą piwnicę i znajdziecie tam stare klucze, trzymajcie, wykorzystujcie. No i oto to takie skarby się udało znaleźć. Oczywiście parę tam rupieci wyrzuciłem. No na pewno będzie następna paczka, też wam pokażę piwnicę, samą skarbnicę.
No i co? To do następnego. Tymczasem.